Słuchajcie, kochani, to zaczynamy od dziwnych rzeczy, które naszym zdaniem to jest taki wybór subiektywny.
Moment. Tak.
Okej, Dagmara?
Mam nadzieję, że wszyscy widzą to, co ja widzę, no bo to podstawowa kwestia, aby tutaj wszystko dobrze funkcjonowało.
Tak, widzimy. Widzimy.
Okej, moi drodzy, no to cóż takiego magicznego i cóż takiego cudownego pojawiło Wam się na ekranie. Skoro gówniany temat, no to kochani, temat oczywiście związany z aplikacjami. A ja byłam w ciężkim szoku, analizując wszystkie opcje aplikacji, które, moi drodzy, możemy znaleźć i które możemy zresztą zainstalować na naszym telefonie. No i tutaj między innymi dwie takie aplikacje, Toilet Finder i Flush, gdzie możemy zlokalizować toaletę. No i moglibyśmy powiedzieć nic z tym dziwnego, gdyby nie to, że śmiało moglibyśmy je zakwalifikować wręcz do kategorii mediów społecznościowych, bowiem oczywiście jak najbardziej możemy ocenić daną toaletę, wydać rekomendacje z jej tytułu. Co też jest dość istotne, mamy taką możliwość, aby zobaczyć, z jakich toalet korzystali nasi znajomi i czy warto w takim układzie danej toalety użyć. Tak to ma się w przypadku PoopMap, gdzie jak najbardziej możemy zobaczyć rekomendacje nie tylko obcych osób, no bo obcym no to przecież nie będziemy ufać.
Dagmara, ale słuchaj, ja uważam, że to jest rewelacyjna aplikacja po prostu, żeby znaleźć dobrą toaletę w miarę czystą na mieście, to jest naprawdę nie lada wyczyn.
No i widzisz, że na przykład jakbyś ty mi taką toaletę zarekomendowała, no to ja bym na pewno zaufała.
<laughs>
No i moi drodzy, zobaczcie przede wszystkim na wskaźniki pobrań, że to nie jest tak, że to po prostu sobie takie aplikacje są. Nie dość, że pobiera je naprawdę sporo osób, to co istotne, mają bardzo dobre ratingi, czyli zdecydowanie są wykorzystywane. No ale nie tylko kontekst, moi drodzy, związany z aspektem de facto toalety jako samej w sobie oznaczenia, gdzie ewentualnie zrobiliśmy jedynkę albo dwójkę, jest istotny. Ważna jest również tak zwana analiza balastka, tak? Czyli również możemy sobie oznaczyć i zaznaczyć dzięki aplikacji Pical, Poop Tracker, Calendar, to nie tylko w kontekście gdzie, ale w tym przypadku jakiej jakości ta dwójeczka nam się trafiła tym razem i jak najbardziej możemy prowadzić całą w związku z tym rejestrację de facto naszych wizyt, a raczej ich wyniku, moglibyśmy dość brutalnie powiedzieć.
Rany boskie.
Tak. Więc tutaj no, śmiało można powiedzieć, że faktycznie Dzielimy się tutaj dość szeroko, można byłoby powiedzieć, kontekstem analizy naszego zdrowia, bo de facto w takim duchu ta aplikacja powstała. No ale powiem Wam, że jak już rozpoczęłam to śledzenie tych aplikacji gównianych, no to tak stwierdziłam, że inne aplikacje może warto byłoby prześledzić, zobaczyć, co nam się w ramach nich kryje. No i tak jak powiem Wam, jak ludzie dziwni, takie aplikacje też dziwne. Możemy na przykład zainstalować sobie taką aplikację jak Ghost Radar. No i moi drodzy, świetna rzecz, możemy monitorować, czy po prostu obok nas nie ma jakiegoś ducha. Więc jeżeli ktoś z Was się boi duchów, to na pewno rekomendowana do zainstalowania. Co prawda ma niskie oceny, w sensie wskazują, że niestety, niestety, ale te
Nie wykazuje duchów, co?
nie pokazuje duchów, czyli że babcia była obok, a jednak nie pokazało, w związku z tym tutaj należy mieć pewną dozę dystansu do tego, ale powiem Wam, aplikacja ewidentnie jest.
No właśnie.
Tak, ewidentnie jest, może ona jest na wilkołaki, ja tak sobie pomyślałam, w związku z tym tutaj kontekst na pewno warto rozważenia, jeżeli ktoś na przykład w jakimś głębokim lesie mieszka. Tutaj Marcinie, ja myślę, że na to Podlasie można byłoby się zainteresować, czy przypadkiem nie zainstalować.
Duchy są niegroźne, wiesz, gorzej zwierzyna. Kumary.
A, no widzisz, jak już ty rozmawiałeś z nimi, no to już wiesz, jak sytuacja wygląda.
No.
Moi drodzy, inna aplikacja, to w ogóle to mnie zaciekawiło, słuchajcie, jako fankę dzieci to w szczególności, ale dość ciekawe może wytłumaczyć de facto aplikacja płacz. No, rzeczy różne można tłumaczyć. Można tłumaczyć, nie wiem, artykuł naukowy z polskiego na angielski, a moi drodzy, można tłumaczyć płacz dziecka i dowiedzieć się, czy głodne, czy chce spać, czy właśnie ta dwójka się pojawiła, czy zestresowane, czy znudzone. No i de facto aplikacja nam interpretuje, jaki jest powód tego płaczu. No tutaj też niestety rating wykazuje, że jednak rodzice wiedzą lepiej, ale powiem Wam, no, temat na pewno dość interesujący. Pytanie, czy zbadane naukowo, czyli czy faktycznie te różnice w charakterze płaczu są dość uniwersalne. Ja sobie w sumie tak pomyślałam, że to mogłaby być ciekawe w ogóle taka aplikacja, na przykład rozpoznająca, czego chce na przykład kobieta. To słuchajcie, na przykład lub mężczyzna, to byłoby ciekawe w związku, bo tak sobie
No wiesz co, Dagmara, no są przecież też aplikacje tłumaczące z klingońskiego, więc, czy na klingoński, więc w sumie to też jest obcy język, prawda, no tutaj jakoś myślę, że jednak chyba jakoś sobie poradzimy może, co?
No tak. Nie no, myślę, że sobie poradzimy, ale ciekawi mnie, powiem Wam, kontekst tego, że ludzie są w stanie pobrać, są w stanie zapłacić za aplikację.
Bez tych aplikacji.
Ja już niestety nie dokopałam się do niej, bo ona już nie istnieje, ale była taka aplikacja, w ramach której, moi drodzy, de facto cała jej baza polegała na tym, jakby no na tym zarabiała, z tego żyła, że po prostu należało ją kupić za grube pieniądze. Tam się płaciło chyba, jak dobrze pamiętam, 1000 złotych za to, żeby ją pobrać.
No i cała akcja po prostu polegała na tym, że no, można było się pochwalić, że się ją ma. Stać mnie na to, aby wydać na apkę 1000 zł, więc się nią chwalę. No i moi drodzy, ten człowiek, który stworzył tę aplikację, no zarobił niemało, bo tam faktycznie patrząc na wskaźnik pobrań, no to było dobre kilka milionów. W związku z tym można powiedzieć, że biznes w tym przypadku jesteśmy w stanie chyba znaleźć wszędzie. O, tutaj wrzuciłaś Jolu ty ten.
Tak, to ja wrzuciłam też z cyklu dziwnych aplikacji. Słuchajcie, ostatnie trendy wskazują na to, że modny jest tak zwany trend mikro, czyli mówi się o tak zwanych mikroinfluencerach, czyli takich influencerach, którzy bardzo precyzyjnie trafiają do grupy ludzi, którzy ich słuchają. Ja myślę, że my moglibyśmy prawie że być takimi mikroinfluencerami, jeżeli chodzi o ALK.
No
No ale tak, no właśnie. W związku z tym to jest medium społecznościowe, które narzuca od razu pewne takie ograniczenia właśnie mikro, czyli można mieć tylko do 20 najbliższych znajomych, nie ma żadnych filtrów, nie ma żadnych influencerów, nie można pokazywać, znaczy nie ma de facto żadnych tutaj profili publicznych, wszystko jest tylko prywatne. Jest to dość dziwna aplikacja. Nie cieszy się ona jakimś super powodzeniem, bo w zasadzie jeżeli ktoś korzysta z mediów społecznościowych, to pytanie, po co miałby korzystać z takich mikroaplikacji.